Witam serdecznie, kolejny dzień, kolejny raz Adame Polska, zachodniopomorskie. Zabieramy sprzęt i ruszamy. Drugi dzień poszukiwań. Zobaczymy, co dzień przyniesie. Miłego oglądania. Pierwszy dołek. Mamy pierwszą dwójeczkę. Z nadmorza, pierwsza plaża. Elegancko. Adame Polska przede mną. Jest elegancko. Do następnego. Polski grosik współczesny. Kolejna moneta, lecimy dalej. No i witam przy kolejnym dołku. Znów przy kamieniach. A jakaś współczesna moneta zapewne. dziewięćdziesiąty drugi rok. Złotóweczka. Elegancko. Adam też widzę coś nagrywa, także coś podjął. I lecimy dalej. Do następnego. Kolejna jedynka. Słońce nisko. Wracamy do domu. Jutro tu wrócimy. Do następnego. Oczywiście. Nawet musisz, pokazuj. Oż ty, piąteczka pierwsza. No i wczoraj była dwójka, dzisiaj mamy piąteczkę. Jedynka i dwa grosze. Zaraz przy naszym parawanie. Jest pięknie. Rozpakowuj. Jest moneta jakaś, widziałem, mała.
Gdzie?
Grosik.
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 <laughs>
I mamy trzeciego grosika. Zobacz, który rok. Widać?
Rok pierwszy. Rok dwudziesty pierwszy.
dwudziesty pierwszy, no to świeżutki.
Fizyka.
dwa tysiące pierwszy. Elegancko, lecimy dalej.
Kilka kapsloków, dzwonek od hulajnogi, nic poza tym. Piątka, grosik. Jest pięknie, dobrze się bawimy. Do następnego.
Słychać, jak nasze morze.
Szum morza. Oczywiście.
Uuu, to jest nasze morze. Nie! <laughs> Tak miło!
Icie. Flintstonowie. <laughs> Flintstonowie dwudziestego pierwszego wieku.
Tada, prawa strona.
Zaraz już wymijam. Adamek coś trafił, ma nawet kibiców. A u mnie pusto, nawet kapsli nie ma. Kolejna zrywka. I tym razem kawałek cynkowej blaszki. Prześladują mnie nie tylko w lesie, również i nad morzem. I taki piękny widok. Przepięknie. Do następnego. Złotóweczka, oto z tamtego dołka. I coś Adam trafił, pokazywał, idę zobaczyć. I co my tu mamy? Złotóweczka. Kolejna, jest pięknie. Grubo po zachodzie słońca, ale bawimy się nieźle, lecimy dalej. Do następnego. dziesięć złotych drobnych z plaży i dwadzieścia złotych pięknie zapakowane z drogi. Elegancko. Do następnego.
You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you See me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this.
Muzeum Pancerne w Kłaninie. Stare mury pozostały do dzisiaj. Stoją jak stały. I z tego, co się przed chwilą dowiedziałem, to w przyszłości tutaj będzie zadaszenie i dalsza część muzeum. Pięknie. Także jesteśmy tu pierwszy raz, na pewno nie ostatni. Będziemy odwiedzać, zobaczyć, jak się rozwija. Jest potencjał. Drobne łakocie. Witam ponownie. Oddaliliśmy się od morza. Szybkie podsumowanie. Plaża czysta, trochę kapsli. Jak widać sześć jedynek, dwójeczka, piąteczka i dwie dychy na oko. I taki piękny król Bolesław się do mnie uśmiechał. I tak to wygląda. Szybki wypad nad morze, spotkanie z Adamepolska. Super spędzony czas z rodziną. I lecimy dalej.
Life in a world that keeps changing.
Dziękuję za uwagę. Do następnego.
Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine.
You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline.